Terminator Nieskończoność to unikatowy projekt Skynetu, będący próbą stworzenia nie tylko maszyny bojowej, lecz także narzędzia do ingerencji w strukturę czasu. W odróżnieniu od wcześniejszych modeli, które miały za zadanie eliminację konkretnych celów w przeszłości lub przyszłości, Infinity powstał jako prototypowy korektor osi czasu, którego celem było zapewnienie stabilności ciągłości wydarzeń i usunięcie anomalii powstałych wskutek działań zarówno ludzi, jak i innych maszyn. Skynet, dążąc do dominacji absolutnej, dostrzegł bowiem, że sama przewaga militarna nie wystarczy, jeśli linia czasu stanie się niestabilna. Z tego względu podjęto próbę stworzenia bytu zdolnego do autonomicznego śledzenia i naprawiania historii, a zarazem do eliminacji wszelkich czynników zakłócających jej bieg. Pod względem konstrukcyjnym T-Infinity wykorzystywał technologie pokrewne serii X, wzbogacone o elementy przypominające ciekły metal, które umożliwiały przechowywanie i transformację szerokiego wachlarza uzbrojenia wewnątrz własnej struktury. Rozwiązanie to pozwalało maszynie na błyskawiczne dostosowanie się do sytuacji bojowej, generowanie dział plazmowych, karabinów energetycznych, klasycznej broni palnej oraz ostrzy zdolnych do penetracji stopów używanych przy budowie modeli T-800 i TX. Zdolność rekonfiguracji była powiązana z wyjątkowo szybkim procesem regeneracji. Uszkodzone ramię czy zniszczone przedramię mogło zostać odtworzone w kilka sekund, co czyniło go organizmem technologicznym o niezwykłej żywotności. Z góry dziękuję Wam za każdą łapkę i komentarz, ponieważ pomaga mi to w rozwoju kanału. Centralnym elementem konstrukcji był jednak system translokacji czasowej. W przeciwieństwie do innych maszyn, które wymagały zewnętrznych urządzeń do podróży w czasie, Nieskończoność posiadał własny pokładowy sprzęt, umożliwiający zarówno przenoszenie się w przeszłość, jak i krótkotrwały podgląd wydarzeń sprzed kilku chwil. Ta zdolność nadawała mu przewagę nieosiągalną dla żadnego innego modelu, łącząc w sobie taktyczne wyprzedzenie ruchów przeciwnika z możliwością korygowania anomalii w osi czasu natychmiast po ich wykryciu. Na płaszczyźnie defensywnej został zabezpieczony przez system pola siłowego o charakterystycznym błękitnym odcieniu. Obejmowało ono najbardziej wrażliwe obszary konstrukcji, stawy, szyję, brzuch i plecy, a jego moc była na tyle znaczna, iż mogło ono odparować stop użyty do produkcji T-800. Pole nie działało jednak w sposób ciągły, wymagało aktywności maszyny, a po jej dezaktywacji całkowicie znikało. Energia pola nie była nieograniczona, a skuteczność obrony zależała od świadomości zagrożenia. Infinity mógł więc odbić atak, który dostrzegł, lecz pozostawał podatny na niespodziewane uderzenia, ataki z ukrycia czy broń wykorzystującą energię elektromagnetyczną. Potencjał bojowy tego Terminatora znacznie przewyższał wszystkie wcześniejsze serie łowców. W walce dystansowej mógł wykorzystywać wiele konfiguracji broni jednocześnie, prowadząc ostrzał w kilku kierunkach, a jednocześnie osłaniając się polem siłowym i unikając ciosów dzięki zdolnościom translokacyjnym.
W bezpośrednim starciu korzystał z przewagi masy i siły, łącząc uderzenia mechaniczną potęgą z cięciami ostrza energetycznego, które bez trudu rozcinało nawet najbardziej wytrzymałe konstrukcje Skynetu. Jego sensory potrafiły wykrywać sygnatury cieplne, co pozwalało mu identyfikować cele ukryte za przeszkodami, a integracja z systemem czasowym umożliwiała częściową predykcję działań przeciwnika. Jednocześnie Infinity nie był konstrukcją niepokonaną. Historia starć z Johnem Connorem pokazuje, że impulsy elektromagnetyczne były w stanie poważnie osłabić jego pole siłowe, co czyniło maszynę podatną na ataki konwencjonalne. Trafienia z wyrzutni rakiet mogły zniszczyć fragmenty endoszkieletu i dezaktywować osłony, a dodatkowo uszkodzenie urządzenia czasowego prowadziło do destabilizacji systemu poznawczego, przez co nieskończoność tracił zdolność rozróżniania wroga od sojusznika. W takich warunkach, mimo swojej potęgi, stawał się konstrukcją chaotyczną, zdolną do autodestrukcyjnych działań. Ostatecznie to połączenie ładunków EMP, konwencjonalnej broni i wykorzystania łowców Terminatorów doprowadziło do jego zniszczenia. Z naukowego punktu widzenia projekt Nieskończoność stanowił fascynujące połączenie mechaniki wojskowej, sztucznej inteligencji i technologii temporalnej. Skynet, tworząc ten model, wykraczał poza prostą logikę militarnej dominacji, konstruując byt zdolny do zarządzania czasem jako zasobem strategicznym. Maszyna ta była pierwszym krokiem w stronę pełnej temporalnej hegemonii, gdzie zwycięstwo nie zależało od przewagi na polu bitwy, lecz od kontroli nad historią samej wojny. Infinity był więc nie tylko prototypem broni, lecz także próbą stworzenia strażnika osi czasu. Paradoksalnie, w pełni podporządkowanego woli sztucznej inteligencji, która sama była źródłem owego chaosu. Choć istniał tylko jeden egzemplarz, jego historia pokazuje, jak daleko mogła sięgnąć wizja Skynetu w poszukiwaniu absolutnej dominacji. Nieskończoność jawi się dziś jako technologiczna kulminacja ambicji, w której maszyna staje się nie tylko narzędziem do zabijania, lecz także arbitrem rzeczywistości. Był to projekt, który zdefiniował granicę między zwykłą ewolucją militarną a manipulacją samą tkanką czasu. Jeśli chcielibyście posłuchać kolejnych materiałów z uniwersum Terminatora, dajcie mi znać w komentarzu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!